Dobra, montujemy gwizdek na odpowietrznik. To jest rura paliwowa, ale od odpowietrznika. Dobrze, teraz założymy dwie obejmy na górną i dolną rurę. Dawaj obejmy. Zakładamy jedną obejmę zaciskową. <clears throat> Trochę ją tu skręcę, żeby mi nie uciekła. Ok. Drugą. Też ją trochę skręcimy. Teraz gwiżdżemy w gwizdek. W jedną stronę gwiżdżę,
W drugą też.
w drugą też. Dobra. W tą lepiej gwiżdżę. I w tą są strzałki. Czyli tymi strzałkami do wylotu, do odpowietrznika. Dobrze. Jeszcze tylko z drugiej strony, co będzie trudniejsze. Nie. Przecież to powinno być proste, nie?
No.
Przecinasz, zakładasz i zaciskasz.
Niby tak.
Dobra, muszę zmienić pozycję. No i jak tu podejść do tego? Pozycja 528. Dobrze. Prawie gotowe. Teraz tylko zostało zacisnąć obejmę.
O, połamała się pierwsza
Super obejmę z akwarium.
i jeszcze druga.
Przynajmniej będziesz miał pewność, że
Tak.
nikt tego nie odkręci.
To jeszcze tylko kombinerkami to dokręcę. No i co, gotowe. Będzie gwizdać.